Proszę Państwa, no afera szczepionkowa, jaka tu wybuchła, jak tylko rozpoczęła się akcja wyszczepiania tutaj trzody naszej, to przybiera coraz to większe rozmiary. Okazuje się, że tam nie tylko 18 celebrytów się <laughs> zaszczepiło poza kolejką z panią Jandą na czele, ale znacznie więcej osób. No i w związku z tym pan minister Niedzielski strasznie tam surowe głosi kary, domaga się dymisji rektora Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, ale rektor tam się podzwonił gdzie trzeba, no i pokazał panu ministrowi Niedzielskiemu gest Kozakiewicza. <clears throat> Wygląda na to, że cała ta afera, chociaż przybrała takie groźne rozmiary i zatacza coraz szersze kręgi, zakończy się wesołym oberkiem, bo wydaje się, że pan minister Niedzielski nie ma żadnego wpływu na to, czy pan rektor Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego poda się do dymisji, czy nie poda. W przeciwnym razie nie pokazywałby ministrowi gestu Kozakiewicza. No wiadomo, że jeśli by w ogóle taka wojna się zaczęła, to prędzej czy później trafiłaby do niezawisłego sądu. No a tutaj to wiadomo, wszystko <laughs> zależy od tego, czy sąd będzie prorządowy, niezawisły, czy niezawisły sąd będzie opozycyjny. No bo jak będzie opozycyjny, to nie tylko uniewinni, oczyści pana rektora ze wszystkich podejrzeń, ale jeszcze przyzna mu nagrodę, a i order Krzyża Zbolałego za te cierpienia, za te, które doznał od pana ministra Niedzielskiego. No ale to afera szczepionkowa swoją drogą, a tutaj rząd zatacza się od ściany do ściany w związku ze szczepionkami. Z jednej strony zapowiada, że biedne dzieci z klas 1 od pierwszej do trzeciej już 18 stycznia pójdą do szkoły, zaczną chodzić do szkoły, ale jednocześnie przedłuża kwarantannę narodową do końca stycznia, chociaż trzeba powiedzieć, że nie jest to ostatnie słowo. Bardzo możliwe, że ta kwarantanna zostanie przedłużona, tym bardziej, że No sam proces wyszczepiania wspólnej obory trochę się przeciągnie, na co zwraca uwagę nieprzejednana opozycja, obóz zdrady i zaprzaństwa zarzuca rządowi nieudolność. No to w takiej sytuacji nie będzie innego wyjścia. Rząd będzie musiał, podobnie jak jest w innych nieszczęśliwych krajach, rząd będzie musiał w coraz większym stopniu korzystać z tak zwanej dobrowolności przymusowej. Tam już się w wojsku zaczęły takie pomruki, że no jeżeli tutaj jakiś wojskowy się nie zaszczepi, to won do cywila. Tak w każdym razie pan generał Skrzypczak tutaj taką opinię wygłosił. No, coś tam pewnie musi wiedzieć. Krótko mówiąc, w wojsku będą tylko sami zaszczepieni i w służbach mundurowych. No a jak się takie służby mundurowe już zaszczepią, to będą tępić tych, którzy się nie zaszczepią. No i myślę, że najczarniejsze podejrzenia obleką się w ciało prędzej czy później i to raczej prędzej niż później. Tym bardziej, że to na jednorazowej szczepionce się nie skończy. Okazuje się, że każdy jak się raz zaszczepi, to będzie się musiał zaszczepić drugi raz. A pan minister Dworczyk powiedział, że to najlepiej by było, jakbyśmy się szczepili co roku. No to <laughs> dobry interes, te firmy farmaceutyczne robią dobry interes, a rządy występują jako naganiacze. No nic dziwnego, prawdopodobnie tutaj w tych firmach farmaceutycznych to tak zwani lichwiarze mają duże udziały. W związku z tym, a ponieważ rządy siedzą w kieszeni u lichwiarzy, no to muszą tak skakać z gałęzi na gałąź, jak im lichwiarze tutaj podpowiadają. Proszę Państwa, więc dobrowolność przymusowa też zatacza coraz, coraz szersze kręgi, niczym afera szczepionkowa. No ale właśnie w związku z tym, że rząd tak dokazuje, to i przedłużył tę kwarantannę narodową, no to już obywatele się zaniepokoili w najwyższym stopniu i zaczynają brać sprawy w swoje ręce, to znaczy zapowiadają, że 18 stycznia, jak gdyby nigdy nic, pootwierają hotele, pootwierają restauracje, bary i tak dalej, tak jakby nigdy nic, bo czują się zagrożeni bankructwem. Rząd z jednej strony zaoferował góralom, bo to od górali się wszystko zaczęło, miliard złotych dla tych gmin podgórskich. No ale najwyraźniej nie wywarło to żadnego wrażenia, bo prawdopodobnie straty są znacznie większe. No proszę Państwa, nie trudno sobie wyobrazić, co się będzie działo, jeżeli na przykład zbankrutuje hotel. No to znaczy, że zbankrutuje jego właściciel, ale hotel przecież zostanie, a w tej sytuacji ktoś go za tak zwane psie pieniądze może przejąć. Więc w ten sposób może zostać zlikwidowana powstająca z wielkim trudem klasa średnia w Polsce. No i być może o to właśnie chodzi, bo taki właściciel hoteli, pan Gołębiewski, już zeznał, że rząd mu zaproponował, że te hotele od niego wykupi. No nie wiem, czy to rząd, czy za pośrednictwem Orlenu to zrobi. No w każdym razie wszystko jest możliwe. Proszę Państwa, więc z jednej strony ten miliard złotych, ale z drugiej strony już tam pan poseł Mularczyk widocznie górnym węchem wyczuł, z jakiego klucza trzeba teraz ćwierkać, no i postawił górali w stan podejrzenia. Mianowicie, że to oni są agentami Putina, a jak nawet nie agentami świadomymi, no to są nimi bez swojej wiedzy i zgody, że obiektywnie działają na rzecz złowrogiego Putina. No wiadomo, że Putin jest dobry na wszystko, nawet na ładną, niewinną panienkę, jak śpiewali starsi panowie w swoim kabarecie. Proszę Państwa, więc tutaj Górale zapowiadają nieposłuszeństwo obywatelskie, no a tymczasem za granicą i tu za granicą, a konkretnie w Stanach Zjednoczonych straszliwe paroksyzmy tam się odbywają. Demokracja amerykańska w święto Trzech Króli straciła dziewictwo. Straciła dziewictwo. No to tam dziewice takie były, dziewice to nawet jak stracą dziewictwo, to zachowują się tak, jak gdyby nigdy nic i pewnie demokracja amerykańska też się będzie zachowywała jak gdyby nigdy nic i z miedzianym czołem będzie wystawiała recenzję demokracjom w innych krajach. No ale to już nie będzie chyba robiło takiego wrażenia, raczej może wzbudzać śmiech homerycki. No i proszę Państwa, warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Otóż tłum ludzi uważanych za zwolenników Donalda Trumpa dziwnie łatwo dostał się do Kapitolu. Ja parę razy byłem w Waszyngtonie i tam w pobliżu Kapitolu też byłem i przekonałem się, jak bardzo strzeżony jest to obiekt. A tutaj jak gdyby nigdy nic, ci zwolennicy Donalda Trumpa sforsowali wszystkie bariery, wtargnęli tam nawet do środka. Podobno przejęli komputery tych przywódców narodu, którzy musieli uciekać przed nimi, rejterować w jakichś piwnicach. No ale następnego dnia wrócili. Jak już policja wyparła tych demonstrantów, zresztą oni nie bardzo wiedzieli, co mają dalej robić. To była sytuacja trochę podobna do tej, jaka się pojawiła 16 grudnia 2016 roku w Polsce w związku z tak zwanym Ciamajdanem. Tam przedstawiciele, parlamentarna reprezentacja obozu zdrady i zaprzaństwa zdominowała, okupowała salę plenarną Sejmu. No jak już ją okupowała, to nie wiedziała, co ma robić dalej. Tam śpiewali jakieś piosenki, układali kantyczki, <laughs> śpiewali kolendy, aż wreszcie ktoś się nad nimi zlitował i powiedział im, że wojna się skończyła, mogą pójść do domu, no to poszli. Podobnie było w tym przypadku. No, ten tłum tam wtargnął do środka Kapitolu i najwyraźniej nie wiedział, co robić dalej. To oznacza, że pan prezydent Donald Trump, który tam ich przedtem zagrzewał na tym wiecu przed Białym Domem, w każdym razie, jeśli on tam tego wiecu nie zwoływał, no ale wystąpił na nim, więc w pewnym sensie go autoryzował. Tam bardzo buńczuczne przemówienie wygłosił, to rozgrzani tym przemówieniem ci demonstranci ruszyli na Kapitol, no ale pan prezydent Trump najwyraźniej chyba się przestraszył tego dżina, który się wydostał z butelki, no i zaczął nawoływać do zachowania spokoju. Niektórzy, nawiasem mówiąc, powiadają, że w ten sposób próbował ratować własną skórę, że on tutaj nie ekscytował tych demonstrantów do żadnych tam przemocy czy czegoś takiego, tylko przeciwnie, do zachowania spokoju ich wzywał, a następnego dnia nawet potępił to wtargnięcie demonstrantów do Kapitolu. No to widać wyraźnie, że nie tylko nie miał żadnego planu, ale chyba nie jest specjalnie odważny, nie jest specjalnie zdeterminowany, bo proszę Państwa, no cóż, procedury amerykańskie nie dopuszczają w zasadzie możliwości zakwestionowania wyników wyborów, jeżeli kongres je zatwierdzi, a właśnie je zatwierdził następnego dnia po tej demonstracji.
No i w tej sytuacji, jeśli już Donald Trump by nie chciał porzucić stanowiska prezydenta, no to wtedy jest tylko jedna rada, odwołać się do formuły Bismarcka, który mówił, że siła przed prawem, siła przed prawem. No a Mao Tse-tung to jeszcze to bardziej skonkretyzował, na czym ta siła ma polegać, mówiąc, że władza wyrasta z lufy karabinu. Ale to chyba nie z Donaldem Trumpem tak będzie, bo teraz słyszymy, że Żydokomuna, która tam się na niego specjalnie zawzięła, nie tylko go zablokowała, to widać, że Ministerstwo Prawdy, wszystkie orwellowskie przewidywania właśnie w Stanach Zjednoczonych się sprawdzają, co jest o tyle zgodne z rewolucyjną teorią, że Karol Marks głosił, że rewolucja komunistyczna wybuchnie w najbardziej rozwiniętym kraju na świecie. No to właśnie jakiż jest kraj najbardziej rozwinięty, jak nie Stany Zjednoczone. Więc nic dziwnego, teraz rewolucyjna praktyka wreszcie jest zgodna z rewolucyjną teorią. Tam już się pojawiają jakieś takie wynalazki, żeby tam matki i ojca już nie nazywać po imieniu, tylko rodzic taki, jeden rodzic numer jeden, rodzic numer dwa. No widać, że szaleństwo ogarnia coraz to większe kręgi społeczeństwa amerykańskiego, a Józio Biden, który ma zostać zaprzysiężony 20 stycznia, myślę, że on robi za listek figowy, bo tam jasne, no takiego, jak to mówi poeta, dla naszych zuchów to jest gratka za wroga mieć takiego dziadka, no to tam będą za jego plecami dokazywać rozmaici przedstawiciele Żydokomuny. No i proszę Państwa, widać, że w Stanach Zjednoczonych, że demokracja amerykańska nie polega wcale na tym, że tam decydujący głos mają przedstawiciele konstytucyjnych organów państwa, bo proszę, pan Zuckerberg, który nie jest żadnym konstytucyjnym organem państwa, zaocenzurował, zablokował urzędującego prezydenta i tamten nic mu nie może zrobić. No, widzimy, że jest kilka ośrodków władzy. Lichwiarze to jest jeden ośrodek władzy, Żydokomuna, która zresztą to się częściowo pokrywa, czy bardzo w dużym stopniu się pokrywają lichwiarze z Żydokomuną. Następnie Żydokomuna, która kontroluje media i kontroluje przemysł rozrywkowy. No i jak się okazuje, kontroluje również znaczną część przynajmniej konstytucyjnych organów państwa. Jeżeli bowiem takiemu jednemu z drugim kongresmenowi AIPAC organizuje, a przynajmniej organizuje finansowanie, inżynierię finansową na przeprowadzanie kampanii politycznych, no to potem taki jeden z drugim kongresmen musi się słuchać Żydokomuny. No i się słucha. Coraz więcej tu Gazeta Wyborcza, która już nie może wytrzymać, żeby tu nie dobić Trumpa osinowym kołkiem, <laughs> tam przybić go do ziemi, czemu się nie można dziwić, bo współwłaścicielem spółki Agora, która wydaje Gazetę Wyborczą, jest stary żydowski finansowy grandziarz Jerzy Soros. No to on już też nie może się doczekać, tym bardziej, że no już wiekowy jest pan, tak w latach daleko posunięty. No więc tutaj Gazeta Wyborcza donosi, że coraz więcej republikanów opuszcza Trumpa, a nawet tu, no to w takim razie tak zwany impeachment całkiem jest prawdopodobny. Skutkiem impeachmentu będzie to, że Donald Trump będzie miał szlaban na kandydowanie na przyszłą kadencję. No być może, że on już tam się tylko tak odgrażał, ale na wszelki wypadek Żydokomuna mu zabroniła, żeby kropkę nad i postawić, no to jego córka nawet, która tam przyjęła judaizm, <laughs> okazało się, że nawet ona jest po drugiej stronie, bo zapowiedziała, że pójdzie na inaugurację Józia Bidena, a sam Donald Trump powiedział, że nie pójdzie. No tam Józio Biden jakoś, no, nie wiem, czy by to zauważył, bo on specjalnie spostrzegawczy to chyba już nie jest. No ale inni zauważą obecność pani Iwanki. No widać wyraźnie, że aż tak ojca swojego nie kocha, żeby nawet tej satysfakcji mu nie dać, że nie pójdzie na inaugurację Joe Bidena. Proszę Państwa, w związku ze spodziewaną zmianą na stanowisko amerykańskiego prezydenta, bo tu Józio Biden zostanie zaprzysiężony 20 stycznia, pani Georgeta Mosbacher, nasza ukochana, zakończyła swoją misję. No i tutaj pan prezydent Duda, który się <laughs> nie zaniedbuje żadnej okazji, żeby się podlizać naszemu najważniejszemu sojusznikowi, zapowiedział, że ją udekoruje Orderem Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej. No ciekaw jestem, jakie to zasługi dla Rzeczypospolitej Polskiej pani Georgeta położyła. Nie znam aparatu fotograficznego, który by mógł to utrwalić, no ale być może, że pan prezydent Duda wie coś, czego my nie wiemy, no i dlatego tam ją będzie dekorował. Nawiasem mówiąc, Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, czy senatorowie, przepraszam, Prawa i Sprawiedliwości nie głosowali za rezolucją, w której Senat Rzeczypospolitej potępił wtargnięcie demonstrantów na Kapitol. Skąd Senat Rzeczypospolitej wie, że to nie była prowokacja, bo tam warto zwrócić uwagę, że taki najbardziej spektakularny uczestnik demonstracji, taki tam w jakimś futrze i z rogami, to okazało się, że on ma znakomite korzenie pierwszorzędne i mógł zostać wynajęty. A mój honorable korespondent z Waszyngtonu donosi mi, że tam już kilku aktywistów Antify zidentyfikowano wśród tych demonstrantów. No i ta łatwość, z jaką sforsowali wszystkie kordony, chyba że kordony się rozstąpiły na widok tłumu. No i teraz Donald Trump wygląda na to, że jest osamotniony. Ciekawa rzecz, że na widok zablokowania go przez media społecznościowe, bo to teraz i nie tylko Facebook, tam wszystko, YouTube go <laughs> zablokował, no wszystkie możliwe tutaj, wszystkie możliwe jaczejki Żydokomuny, bo to są wszystko departamenty Ministerstwa Prawdy. No to Orwell się pomylił, no trochę się pomylił, jeśli chodzi o datę, natomiast inne sprawy to bardzo dobrze tutaj przewidział. No więc zobaczymy, jak długo to się utrzyma, bo jak jest coś się zdarzyło, to na pewno się utrzyma, a tymczasem, i to widać, że międzynarodówka dygnitarska trochę się tego obawia, bo nasza złota pani, podobnie jak francuski prezydent Macron, skrytykowali takie cenzurowanie. To tylko wielce czcigodny poseł Nitras i wielce czcigodny poseł Kierwiński, którego złośliwcy nazywają Kurwińskim, pochwalili te <laughs> cenzorskie zapędy. No widać wyraźnie, że gdyby obóz zdrady i zaprzaństwa tutaj doszedł do znaczenia, to niczego dobrego, przynajmniej jeśli chodzi o wolność słowa, a pewnie inne sprawy, nie moglibyśmy się po nim spodziewać. Tym bardziej, że on jeszcze bardziej zdeterminowany jest, jeśli chodzi o akcję wyszczepiania całej trzody.